W starciu na poziomie podjazd zmierzą się Rzeczpospolita Obojga Narodów, 20 punktów siły i Imperium Osmańskie, 19 punktów siły. Gracz Imperium jest niebieskim graczem. Wybiera scenariusz potyczka i fortel wyrachowanie, żeby zabezpieczyć się przed koniecznością aktywowania jako pierwszy. Celem scenariusza jest zadanie możliwie dużych strat przeciwnikowi. Motywacja armii spada, jeżeli nie ma się jednostek na połowie stołu przeciwnika. Pora na test zwiadu. Imperium Osmańskie wyrzuciło 6 i 7. Z kolei Rzeczpospolita 3 i 6. Rzeczpospolita zaczyna wystawienie od dragonów, którzy od razu wykonują forsowny marsz. Imperium wystawia sipahów w centrum. RON wystawia w centrum jazdę kozacką. Beszli osłaniają prawą flankę sipahów. Pułkownik zajmuje pozycję koło jazdy kozackiej. Gonulu ustawieni zostają na wysuniętej lewej flance. RON wystawia pancernych na prawej flance jazdy kozackiej. Wreszcie Sanjak Bey zajmuje pozycję między sipahami a Beszli. Po zakończeniu wystawiania gracz RON używa efektu pozoranci, żeby przestawić jednostkę pancernych. Gracze przydzielają początkowe rozkazy, kładąc żetony zakryte przed przeciwnikiem. Test na inicjatywę. Gracz RON rzucił dwoma kostkami, więc musi wydać jeden punkt rozkazu z głównodowodzącego. Mimo to Osmanowie wygrywają na inicjatywę i decydują, że RON ma zacząć. Dragoni wjeżdżają do lasu i zsiadają z koni. Gonulu podjeżdżają i strzelają gradem strzał w pancernych. Tylko dwa trafienia. I pancernym udają się oba testy odporności. W odpowiedzi aktywują się pancerni. Mają rozkaz natarcie i szarżują na Gonulu. Gonulu w reakcji wykonują odskok. Otrzymują punkt dezorganizacji za aktywację poza kolejnością. Reakcja się udaje. Dwa trafienia. Musi przerzucić sukcesy, ale ma szermierzy 1, więc jeden rzut pozostaje. Gonulu testują odporność i zdają. Jednostka może się wycofać i zachować rozkaz manewr.
Aktywacja osmańskiego dowódcy, ruch i zmiana rozkazów. Jazda kozacka wykonuje ruch. Sipahowie są poza zasięgiem, więc jazda jedzie dalej. Sipahowie mają rozkaz natarcie i szarżują jazdę kozacką. Wymiana ciosów. Jazda kozacka ma dodatkową kostkę za użycie pistoletów. Sipahowie kostkę mniej z powodu kałkanów przeciwnika. Przerzut dwóch porażek u RON z zasady szermierza. Sipahowie wygrali walkę i dzięki zasadzie przełamująca szarża przebijają się przez linię przeciwnika. Dzięki temu zachowują również rozkaz natarcie. RON aktywuje pułkownika i wydaje nowe rozkazy oraz przemieszcza się na bezpieczniejszą pozycję. Beszli podejmują ryzykowną szarżę na dragonów w lesie, licząc, że ci nie zrobią reakcji i uniemożliwią im późniejsze prowadzenie ognia. Jednak reakcja się udaje i dragoni, mając już nowy rozkaz obrona, wykonują przyjęcie ogniem. Dwa trafienia. Jeden zdany test odporności. Przerzut za skuteczność nieudany. Dwa punkty dezorganizacji dla Beszli wciąż są na zielonym, ale morale zdane. Brak impetu za las oznacza tylko 4 kości na atak i tylko jedno trafienie. Do tego wybronione. Atak dragonów. Przerzut za szermierzy i dwa trafienia. Jedno wybronione. Beszli przegrywają walkę o 3. Ten sam rozmiar co dragoni, są w szyku rozproszonym, piechota broni się w lesie oraz otrzymali jeden punkt dezorganizacji. Jednak zdali morale i wiążą dragonów. Imperium wygrywa inicjatywę. Zaczynają aktywację sipahów, którzy próbują wykręcić w kierunku pancernych. Jazda kozacka odsuwa się od wroga poza 4 cale i porządkuje 2 punkty dezorganizacji.
Gonulu strzelają do pancernych. 4 trafienia. 2 wybronione, 2 wchodzą, powodując punkty dezorganizacji. Morale o zagrożeniu 2. Jedno niezdane, kolejny punkt dezorganizacji. Pancerni są już w żółtym stanie. Pancerni szarżują. Gonulu próbują reakcji odskok, otrzymują 1 punkt dezorganizacji za aktywację poza kolejnością. Sukces. Pancerni znowu nie dostają kolejnych kości z impetu z uwagi na odskok. Jednej kości nie przerzucają z uwagi na szermierzy i 5 trafień. Jedno wybronione. Gonulu zdali morale dzięki interwencji dowódcy i wycofują się na wzgórze, żeby pozbawić przeciwnika impetu w kolejnych szarżach. Sanczak Bey przemieszcza się w kierunku Sipahów, tak żeby utrzymać zasięgi dowodzenia i interwencji do jednostek i zmienia rozkaz Sipahom. Pułkownik porusza się, żeby mieć zasięg do jazdy kozackiej. Beszli aktywują się i inicjują walkę z dragonami. Mają małe szanse, ale kolejną rundę uniemożliwiają im strzelanie oraz zapobiegają utracie motywacji na koniec rundy. Kości wciąż im nie sprzyjają, tylko jedno trafienie. Punkt dezorganizacji dla dragonów. Sami otrzymują 2 punkty. Przegrywają walkę o 3, ale z uwagi na zasady lasu testują morale na 2 kościach. Zostają w walce. Polacy wygrywają inicjatywę. Zaczynają aktywację pułkownika, który porządkuje 1 punkt dezorganizacji z jazdy kozackiej i zmienia im rozkaz. Sipahowie wykonują zwrot i podążają za jazdą kozacką tak, żeby uniemożliwiać im dalsze porządkowanie się. Jazda kozacka ma już jednak rozkaz na tarcie i szarżuje na Gonulu. Ci próbują reakcji, ale nie udaje im się. Na żółtym stanie, bez impetu i pistoletów, jazda kozacka rzuca tylko 5 kości. Przerzuty za szermierzy, 3 trafienia. 2 wchodzą.
Gonulu oddają, ale muszą przerzucić sukcesy, atakując w bok. W efekcie nie trafiają. Gonulu przegrali o 3, ale dzięki przerzutowi z interwencji dowódcy zdają morale. Beszli odrywają się od walki z dragonami. Zdane wyszkolenie pozwala im uniknąć dalszej dezorganizacji. Pancerni szarżują na Gonulu, aktywując do walki ich i jazdę kozacką. Obie jednostki dostają po punkcie dezorganizacji za aktywację. Wzgórze pozbawia pancernych impetu, więc tylko 5 kostek, ale wszystko trafia i nic nie jest wybronione. Atak kozaków. Przerzuty z szermierzy. Beszli dostają jeszcze 3 punkty dezorganizacji. Sami muszą podzielić ataki porówno i nie robią nic napastnikom. Przegrywają walkę i rozbita jednostka zostaje ściągnięta. Motywacja armii Imperium spada o 1 po stracie srebrnego oddziału. Sanczak Bey porusza się za Sipahów i porządkuje oddziały. Dragoni robią zwrot i otwierają ogień do Sipahów. Dzięki skuteczności 2 trafienia wchodzą. Sipahowie zdają morale bez problemu, mimo flanki. Jazda kozacka wycofuje się ze wzgórza i wykonuje zwrot, po czym zostaje zaszarżowana przez Sipahów. 6 trafień. Jedno wybronione. Kozacka oddaje. Sipahowie wygrali, ale zamiast się przebić, decydują się przegrupować. Wycofują się i zachowują rozkaz na tarcie, gotowi do ponowienia szarży. Dragoni przeładowują i strzelają na flankę Sipahów. Tylko jedno trafienie.
Nie mają krótkiego zasięgu, żeby przerzucić porażki. Sipahowie dostają jeden punkt dezorganizacji, ale bez trudu zdają morale. Są już na żółtym stanie, ale wciąż mogą szarżować i stanowią zagrożenie. Beszli nie chce ryzykować kolejnej walki w lesie. Podjeżdżają, ale nie mają kąta strzału do jazdy kozackiej. Decydują się ostrzelać dragonów. Z uwagi na osłonę lasu tylko jedna kość, a dragoni zdają odporność. Dzięki zasadzie chroniący lasu, pomimo ostrzału na flankę zagrożenie redukuje się do zera i nie muszą testować morale. Pułkownik odjeżdża na bezpieczniejszą pozycję. Ostatnia runda gry. RON wygrywa inicjatywę i ostrzeliwuje dragonami sipahów. Wchodzi jeden punkt dezorganizacji i mimo przerzutu za punkt rozkazu Sanjak-Beja jedna porażka na morale i kolejny punkt dezorganizacji. Sipahowie na czerwonym stanie już nie zaszarżują. Beszli jeszcze raz próbują szarży na dragonów, tym razem na flankę. Dzięki temu nie ryzykują przyjęcia ogniem. Dragoni nie zdają testu na reakcję. Brak impetu, tylko jedno trafienie, w dodatku wybronione. A dragoni dzięki szermierzom trafiają dwa razy. Beszli przegrywają walkę, ale zdają morale i pozostają w zwarciu. Sipahowie, nie mogąc już szarżować, zostają ostrzelani na krótkim dystansie przez pancernych i pozostają na granicy czerwonego stanu. Sanjak Bey podjeżdża do Sipahów, ale nie bardzo ma już jak ich wesprzeć. Jazda kozacka wycofuje się i ostrzeliwuje Sipahów. Tylko dwie kości z uwagi na czerwony stan. Koniec gry. Rzeczpospolita wygrywa 5-1.